Hejka, hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A w dzisiejszym filmie chciałam opowiedzieć Wam o najbliższej psu zabawie, czyli o szarpaniu. Ten film będzie miał formę pytań i odpowiedzi, no to zaczynajmy. Pierwsze pytanie jest takie, co to jest łańcuch łowiecki? Już pierwszą odpowiedzią, pies jest drapieżnikiem, a łańcuch łowiecki to nic innego jak wzorzec zachowań przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Drugie pytanie to, jak wygląda pełen łańcuch łowiecki? Do tego, żeby łańcuch łowiecki można było uznać w całości zamknięty, to trzeba wyróżnić kolejne jego sekwencje, a brzmią one następująco. 1. Namierzanie. 2. Obserwacja. 3. Podkradanie. 4. Pogoń. 5. Chwytanie. 6. Zagryzienie. 7. Rozszarpywanie i 8, czyli konsumpcja. Kolejne pytanie to, dlaczego zabawa szarpakiem jest aż tak ważna? Jest to spełnienie naturalnej potrzeby psa, przede wszystkim do chwytania i rozszarpywania wynikającego z łańcucha łowieckiego. Pytanie numer 4 to, jakie są zalety zabawy z szarpania się z psem? I do zalet takiego rodzaju aktywności z psem należą przede wszystkim nagradzanie psa i nawiązywanie więzi z psem oraz poprawianie relacji opiekun-pies. Kolejne już piąte pytanie to, jakie możemy spotkać rodzaje szarpaków? Teraz wymienię kilka podstawowych rodzajów właśnie szarpaków, że tak naprawdę jest ich całe mnóstwo, do wyboru, do koloru. A do tych najpopularniejszych szarpaków należą szarpak z mopem, bardzo lubiany przez wiele psów, szarpak z naturalnym futrem, z owcy lub królika. Następny w kolejności jest szarpak z gumą przyssawką. Możemy również spotkać wiele szarpaków z piłką. Ciekawą opcją jest też szarpak z amortyzatorem. Następny w kolejności na mojej liście jest szarpak z specjalnym miejscem na smaczki. Trzy ostatnie miejsca to szarpaki z pluszem, z piszczałką lub pleciony. Dodam, że taki szarpak możemy również wyszykować sami. Jest to bardzo proste. Na kanale Piesologia jest film dotyczący tego, jak zrobić samemu szarpak. Szóste pytanie brzmi, na co uważać, wybierając szarpak dla psa? I powinniśmy zwrócić uwagę na trzy ważne aspekty, takie jak długość szarpaka. To dlatego, żeby pies miał więcej możliwości osiągnięcia, a my po prostu jesteśmy na przykład pogryzieni przez szczeniaka Kolejna ważna rzecz to bezpieczeństwo psa. Oraz ostatnią, najważniejszą sprawą jest wiek psa, dla którego kupujemy szarpak. Siódme pytanie będzie dotyczyło tego, jaki rodzaj zabawki dla psa wybrać. Według mnie najlepiej wybierać pod kategorię wiekową, ale jest jeszcze inna sprawa bardzo istotna. Lista do wybrania szarpaków dla psa jest wybrana właśnie przeze mnie, tak jakby wymyślona. Kieruję się tutaj własną intuicją, jednak bardzo warto byłoby, żebyście na początek, zanim kupujecie szarpak, zapytali się weterynarza lub poszukali w jakichś innych źródłach tego, jaki rodzaj szarpaka najbardziej nada się dla psów seniorów oraz dla szczeniaków, ponieważ psy starsze i maluszki potrzebują specjalnego rodzaju szarpaków, tak żeby psu starszemu nie zrobić na przykład krzywdy jakimś bardzo twardym szarpakiem, a maluszek, żeby miał co po prostu gryźć. Bo wiadomo, jak szczeniaki rosną im zęby i to jest właśnie bardzo potrzebne w ich wieku rosnącym. A teraz przejdźmy do listy, która według mnie wydaje się najtrafniejsza co do każdego rodzaju psów, i starszego, młodszego i dorosłego. Także dla psów dorosłych polecam szarpak z naturalnego futra lub z mopem. Dla szczeniaków warto pomyśleć o twardym zakończeniu tej zabawki, na przykład z piłką, przyssawką lub piszczałką. Natomiast dla psich seniorów polecam zabawkę z plecionym sznurkiem, na przykład z sizalu lub z pluszem. Pamiętajmy o tym, że szarpak ma być zabawką, którą nagradzamy psa. Nie powinien być używany jako codzienny przedmiot, ponieważ psu najzwyczajniej w świecie się znudzi, a więc atrakcyjność tej zabawki jest ważna. I to przede wszystkim opiekun psa powinien spędzać czas na zabawę z szarpakiem. To po prostu jest dla psa większą zachętą do zabawy. A ósmym podstawowym pytaniem jest to, jak bawić się z psem szarpakiem. Ta gra polega na rywalizacji z psem. Warto pamiętać, że raz my wygrywamy przyciąganie z psem, a raz nasz pupil. Jest to bardzo ważne z tego powodu, że pies nie tylko uprawia relację z człowiekiem, ale również dzięki tej zabawie wzrasta jego pewność siebie. Lub jeśli mamy zbyt pewnego siebie psa, to możemy pokazać mu, że czasem trzeba również przegrywać. I dzięki temu nasz pieseł zmniejszy swoją pewność siebie. Warto pamiętać, że psy z niską samooceną powinny częściej wygrywać, a te z zawyżoną rzadziej. A na końcu kilka słów o agresji. Wiedzmy o tym, że zabawa szarpakiem nie wywołuje się za agresywnych zachowań. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!